Cześć, tu Mata i to jest kolejny odcinek mojego Zagrajmy w Spore. A ci dwaj podkradają mi jedzenie. No. Mm, co ja chciałem powiedzieć? Hmm. Nie wiem. Znowu zaczynamy, znowu jesteśmy komórką i znaleźliśmy zaje wielki, yy, zaje wielką roślinkę i strasznego potwora, który znając życie będzie chciał mnie zjeść. Ale my się nie damy. U, kolejna część. Elektryk. Będziemy elektrykiem. Okej, czyli został nam jad i rurka. Rurkę mają te takie kostki, którego nie ukuje, nie? No dobra. E, to szukamy jadu. Idziemy. U, jacie, ale on duży. Te większe od nas mają więcej szans, że nas zjedzą. A że my jesteśmy roślinożercą, to nie możemy ich zjeść. No takie to życie niesprawiedliwe. Oni nas mogą zjeść, a my ich nie. Ale co w życiu jest sprawiedliwe? To, że co tydzień dostajecie odcinki. A znalazłem plucie jadem. A tam było coś fajnego. Nie ty, nie ty, nie ty, nie ty. U, mało życia mam. Powinienem wrócić, ale szukamy. To jest Pro Elo Gamer. Tak go nazwaliśmy z Kamilem. Z białym. Biały mi za to wybaczy, bo i tak wiecie, jak się nazywa. Pokażę wam go z bliższa, jak się uda. Ile on ma gąb. Jakbyśmy w takiego wpadli, to byśmy szybko nie, nie wypadli. Nie, nie przeżylibyśmy.
A to są te duże, co przed chwilą były duże, ale teraz są już małe. Ech, rośniemy, rośniemy. Odcinek trwa coś koło trzech czterech minut. A ja już prawie kończę. No dobra. Pierwsza faza polega głównie na tym, żeby nie dać się za często zabijać i jeść. Wiem, że dla niektórych to będzie bardzo skomplikowane i bardzo trudne, ale trzeba tu jeść. Uj! Um, szukam, szukam kogoś z rurką, żeby wam pokazać ją. Swoich ziomków się nie atakuje, pamiętajcie o tym. Tu są coś, co nas chce zjeść. To, że tak krótko ten nagrywam, możemy spędzić więcej czasu na poszukiwanie kogoś z rurką. Uj, nie chciałem tego. Ech, pić mi się chce. Ale to po nagraniu. Dobra, płyniemy. Szybciej. Szukamy rurek. Gonią nas potwory. O, teraz może gdzieś będą. O, jest. Zabić. I mamy wszystko. Trąbka, rurka. No, to teraz spokojnie można kończyć, nie? Zginąłem dwa razy. Ej, zjadłeś mi. No, rodzina, chamy. Ech, z rodziną najlepiej się wypada na zdjęciach.
Szukamy pożywienia. No jak już jest dużym, to wiadomo, że mięsa jest więcej, roślin jest mniej, bo rośliny każdy chce. Mięso to zabić jednego i już jest. Biały jak będzie nagrywał mięsożercę, to będzie miał łatwiej. Dobra, to lec-, lecamy. trzydzieści trzy, jeszcze trochę. Jeszcze jedno. Aha, wtrąciliśmy się w jakąś walkę. Ale wygraliśmy. No jeszcze jednego nie znajdę. Kurde, właśnie zjadł. Jest. No. Ha, prawie jak znalazłem. Nie no. A jest tutaj, dobra. O to co? Jeszcze jedno! No nie przesadzacie? No. Haha, mam mózg! Niewielu tym może się poszczycić, ale ja jestem w najlepszej drodze do rozumu. Jeśli chodzi o taplanie się w mule, nie masz sobie równych. No wiem o tym. Gdy postanowisz rozprostować nogi na bezkresnych równinach, kliknij przycisk kalendar, przycisk kalendarium. No to wykształcamy kończyny, nie? Nóżki by się przydały. No, jesteśmy roślinożercą. No to dawajmy tam dalej. Mamy jeszcze chwilkę. To zrobię stwora. I jedziemy dalej. Ciemno. Ekran ciemny. Wszystko zgasło. No włączy się czy nie? Dobra, włączyło się. Zrobimy stworka.
Zaczniemy od tego, że zrobimy coś na kształt ciała. Hmm. Co chcemy zrobić? Może będzie to coś... Dwunóg z ogonem. Albo jakiś ptak. No dobra, zrobimy ptaka. O takiej sylwetce. No. Okej. Będzie miał brzusek. Dobra, przesadziłem. Tu będzie miał dzióbek. A oka będzie miał tu. Na razie to nie będzie wyglądać jak ptak. To będą takie małe mini skrzydła. Chociaż na razie się kształci. Ale może nie tak, jakby robił kupę. O. Jest pięknie, nie? Dajmy mu napęd odrzutowy na dupę. Pomalujmy go jakoś sensownie. Mówiąc sensownie, mam na myśli na czarno. Będzie czarny ptak. Będzie zwiastował, nie wiem co, ale będzie coś zwiastował. I będzie się nazywał Mateoj. Dobra. No. To tyle. Kończę. Na razie. Do zobaczenia do następnego odcinku. Hej!